Okej, moi drodzy, witam was bardzo serdecznie w grze Noita. Więc tak, zrobimy taką seryjkę z gry Noita. Bardzo fajna, przyjemna, no ciekawa gra, taka RPG-owa. Będziemy sobie grali takim magiem. Będziemy przechodzić dungeony, więc przejdźmy sobie do gry. Zobaczymy, jak to pójdzie. Więc tak, tutaj jesteśmy tym naszym kochanym magiem, tak. Okay, tu mamy oczywiście sterowanie. Oczywiście w tej grze też się zbiera różne typu różdżki czy coś takiego. O, tu nawet można w rzeczy kopać. Bardzo ciekawe. No i wagonik se poszedł. Dobra, więc pójdziemy sobie tutaj, widzicie? Wkroczono do kopalni, tak? To są kopalnie, tak? I oczywiście w tych kopalniach są jakieś... O, tutaj widzę jakąś... O, czekajcie, bo... Tak, dobrze jest. I tu mamy oczywiście... Mamy jakąś rzecz. Nie wiem, co to jest. Tutaj jakieś potki się zbiera, różdżki się zbiera. Oczywiście, o widzicie, już tam mamy pierwszych przeciwników. Oczywiście tu też widzę jakąś rzecz mamy. Więc niektóre te różdżki się kończą, niektóre nie. Okej, o kurczę. Oczywiście, o, tutaj widzę, jakieś złoto leży. Okej, tu też złoto na przykład zbiera. O kurczę, to żebym tam się nie utopił. Okej. Wagonik się sam. Wagonik się zamiast mnie utopił. No i tak się właśnie to, widzicie, zbiera. O. O, ciekawe, czy to się nie podpaliło? O właśnie, teraz się podpaliło. To można nawet rzeczy podpalać. O, widzicie? Można nawet rozwalać. Okej, więc tu się to wszystko pali. Więc dobrze. O kurczę, tu coś jest nowego. O kurczę, tam nie, bo tam się mogę podpalić. Jeśli umrę w tej grze, to niestety muszę wszystko od nowa zaczynać, więc ta gra jest niekończąca się. Więc okej, tam widzę jakiegoś przeciwnika. To przestało się palić. Patrzcie, to jest. Dobra.
Właśnie. To jest to, że nasz przeciwnik już zabrał nam troszeczkę życia. Nie wiem, czy to nas leczy? Nie mam tego pojęcia, ale to tak, wiecie, wygląda, jakby nas to chciało uleczyć. Bardzo ciekawe. Ale mamy nową różdżkę. O kurczę, tam coś wybuchło. Nieprzyjemne, nieprzyjemne. O, patrzcie, tutaj jest jednak coś. Kurczę. O, właśnie. Dobra, coś my się uleczyliśmy. Dobra, więc tak się zbiera życie. Dobre, dobre, dobre. Kurczę. Zaraz się sam zabiję w tej grze normalnie. Sam się zabiję w tej grze. To niech się to pali. My sobie idziemy dalej. Kurczę, ja mam tak mało HP. Bum. Ups. Kawkę wylał. Nie wiem, co to jest. I nie chcę wiedzieć. Ty, tu jest jakiś kościotrup chyba utopiony. Czekajcie, bo ja to... Ja nie wiem, to kurde wysadził. Łatwopalne. O. To jest ten gościu, co podpala. To jest chyba złoto, mi się wydaje. Tu coś jest, ale... Kościotrup jakiś. To jest nie... No tutaj jeszcze mam jakąś niekończącą się różdżkę. Więc okej. Nie wiem jak to... Okej. Dobra. I podpalamy. Mam chyba 42 HP. Więc okej. O kurczę, to jest jakiś kwas, mi się wydaje. Ała, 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 ała.
Chętnie to wysadzę w powietrze. To się pali? O, widzicie, jak się palą? Ara. O kurczę, ja się sam palę. O fucking. Nie, umrę. Umrę, umrę, umrę. O. No i co z tego, że się ugasiłem? Niech mnie to uleczy albo coś, nie wiem. Co ja to się zamieniłem? Co to jest? Łowca jakaś? Kurczę. No i mam przechlapane, moi drodzy. Mam przechlapane. O kurczę, o kurczę, o kurczę. Uuu, tu jest sam kwas. Tu się spali. Pali się. Niech to się spali. Nie wiem, czy to się spali, czy nie. Ja się nie wiem, nie mam pojęcia. Ale kurczę, teraz załatwił. Ej, no. O nie! No i właśnie to jest to. Coś nas zabiło. Nie żyjesz. Kliknij. Tak. I niestety nowa gra. A jak mówiłem, tę gra trzeba od nowa zaczynać. Aha, teraz dostałem, nie wiem, jakąś inną różdżkę. Dostałem jakąś inną różdżkę i... Aha, teraz jest coś innego. To sobie poleciało. Znowu wkraczasz do kopalni. Okej. Aha, dobra. O, tu coś mamy.
Przepięknie. Co? O ty kurde mendo! Ja żeś się tego nie spodziewał. Okej, dobra. O, tamten się zabił. Teraz muszę czekać, aż to się spajczy. Niestety. O kurczę, o kurczę. Dobra, dobra, dobra. Okej, dobra. <laughs> To też bym spalił, ale nie ma potrzeby. Dobra, dobra. Nie? Okej, dobra. A różdżka tu jest niżej, ale tu się pali wszystko. To jest woda? Powiedz, że to jest woda. Okej. O! Chcę jakąś inną różdżkę. Chyba co podpala. Tak wygląda, jakby to się podpalało. O kurczę, tu też się podpala. O fuck it, ja stąd uciekam. Patrzcie, tutaj są jeszcze jakieś ładunki. Ach, uciekłem. Aha, dobra. Co to jest? Nie wiem, jakaś kulka tam się zrobiła. Nie wiem, co to jest. Ja nawet nie wiem, nie chcę wiedzieć, co to jest. Chyba, że się do tego wejdzie. Nie, dobra, nieważne. Robimy coś takiego. Tu. Ale walnęło. Dobra, tam ktoś się widzę pali. Ważne. Ale ktoś się podpalił. O, czekajcie, bo tu jest jakaś nowa różdżka. Lecę po nią? Nie, to nie jest chyba różdżka. O, patrzcie, kto tam jest. Tak mnie celnął. Skurczybyk. Dobra. Okej, dobra. O kurczę. O. Czekajcie, bo tu coś jest. Uuu.
Dobra, to wyrzucam, bo to już jest już końcówka tej różdżki. Ale coś tu... Uuu, ty. Kurde, dostałem jakieś jajko? I to niby to jajko. Aha, dobrze. Dostałem jakieś jajko i oswoiłem jakiegoś potworka. O nie, on się podpalił! Dostałem kolejne. Ty, panie, proszę mi stąd iść. Proszę mnie nie mieć. Ała. Co nasz koleżka się zabił. Tu leży martwy. O, zwierzątko mi zdechło. Ale mam nowe jajko, więc mogę sobie nowego gdzieś tutaj. Oj, mam tego samego. Tu jest coś utopionego, jakaś, nie wiem, czy to jest różdżka, czy... Ty, panie! Czy ja widzę? Mam twoich zwierzaków? Chyba nie mam armię jakąś. Ty, nie idźcie mi tam! Bo ja to tam chcę... Właśnie to chcę zrobić, żeby to się tam spaliło. Ała, ała, ała. Okej. Uuu. A tu jest jakaś, nie wiem. <gasps> Ile tu jest tych? I to się... A gdzie jest drugi? Aha, jest, są dwa, dobra. Aha, to już tu byłem, tak? Widzę, że tutaj ta różdżka <laughs> się kręci. Było gdzieś iść niżej. Ten nas tutaj nie widzi, bo on jest wyżej. U. A. Kolejne złoto. O kurczę, co to tam, co to wybuchło? Każesz do kopalni.
Ja stąd idę. Idziemy stąd, idziemy stąd. Kurczę, no. Coś się blokujesz. Oła. Coś mnie gryzie. O kurczę. O kurczę. Idźcie tam, bo się podpalicie. Podpalicie się i co będzie? Nie będę miał zwierzątków. Która solanka się nazywa? Nie wiem, może te gaszę. O! Przeszłem! Przeszłem pierwszą rundę. O kurczę. Uuu. I tu mamy różdżki do kupienia. Czekajcie. Która to jest? Jest chyba ta ostatnia, tak? O Boże, to też jest taka tenta. To jeszcze można ulepszać, tak? Nie, myślałem. O kurczę, to tam wszystko się rozwala. Znaczy to kopalnia węgla kamiennego. A tu jest jakiś... Nie wiem, co to jest. Ale udało mi się dojść do drugiej. Nie wiem, czy to jest druga runda, czy co to jest. Ty, a tobie się co? Wyćkało. O! Ty, on mnie trafił. Dostał? Czy to jest jakby taka choćby szczelba? Ty, patrzcie, coś tam... O kurde, co to jest? Co to jest? Jezus Maria. Dobra, leży. Co to jest? Takie latające dziwne coś. O Boże.
O matko. Co to było? Co tu jeszcze mnie napotka? Jakieś niespodzianki. Aha, to jakieś, nie wiem. Ała! Nie! Proszę, nie! Boże święty, co tu się dzieje? Choćby... Kurczę, no, no, palę się! Palę się, fajnie, fajnie. Kurczę. Boże, uciekłem, ale... Co z tego, tu jest jakiś strzelbowiec. Dobra, umarł. Dobra. Och. No, ale ja mam bardzo mało HP, tylko 27. Tak, strzel sobie. Powiedz, że on to... O, Jesus Christ. Palę się, palę. Dobra. Udało mi się. Czy tego... Czekajcie, tu mogę lecieć. Hole, dostał w głowę. Kurczę, ile złota leżało. Dobry. Oj Boże, jak ja mam mało życia. Okej, więc... Czekajcie, nie wiem, czy ja to tam mogę... Dobra, nic tam nie mogę zrobić. Muszę iść gdzie indziej. Okej, o! Dobra, idziemy dalej. Idziemy dalej, idziemy dalej, idziemy dalej. O kurczę, o kurczę, o kurczę, o kurczę, o kurczę. Oj! Dobra, to jest woda. Więc dobrze. Tam jest jakiś... No nie, ten tu ma życie. Co za menda. Ale dostał.
Ja bym chciał się do tego zdrowia dostać. Tak, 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 tak. Och, jest. Ale co z tego, jak mam tylko 12 życia. Kurczę! Co to było? Jakieś robaki mnie tu atakują. Trzecia. Trzecia runda, moi drodzy. Trzecia. Dało się. Co my tutaj mamy? Ciekawe. Jest jakiś krąg wody. Okej. To jest? O Jezus, mam mało siana. Okej. Mieliśmy jakiś krąg wody. Nie wiem, co to w ogóle jest. Nie wiem, coś tam dostałem jeszcze, ale nie wiem, co to jest. My stąd uciekamy, bo to się zaraz będzie wysadzać. Dzień dobry. Dostałem osiągnięcie. Co to jest? Co to jest? Nie. Boże święty, tak się nacieszyłem tą trzecią rundą. Koniec. Spoko. Dobrze. Dobra, moi drodzy, ja będę kończył. Cóż, myślałem, że przejdziemy tą trzecią rundę, ale się nie udało, więc trudno. Może się nam uda w kolejnym odcinku, więc trzymajcie się, cześć i papa do następnego odcinka z Noita. Cześć i papa.